Kogo ja mam w teamie? Przed wami matchmaking, tryb premier. Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Zobaczymy, czy tę muzyczkę będzie puszczał więcej, czy tylko tak na wstępie chciał sobie potrolować. Oby był dobry meczyk. Będę grał z nową kostką, z bajonecikiem, ale po stronie Terro, więc no na razie go nie zobaczymy. Nice. I, I heard one in front of A. No tak cały czas mi się wydawało. No i dobra, ważne, że runda wygrana. <laughs> Już muzyczki nie ma w kolejnych rundach, więc... A, jest, dobra. Ale zmienia, nie? Jest inna teraz. Chyba, chyba w takich sytuacjach najlepiej jak nie będę w ogóle reagował, co? Jakbym mu zaczął coś mówić, żeby przestał, czy żebym mutował, on jakby wydaje mi się, że czeka, aż, aż będziemy na to reagować. Więc yy, dla dobra tego meczu może nic nie będę mówił, co? I może, że będzie normalnie dalej grał. Tak, tak, tak sobie myślę, nie będę go jeszcze mutował, zobaczymy. <laughs> Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do C S A, sprawdź stronę C S G O Skins. Z kodem Mervo dostaniesz dwa złote dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Drzwi się otworzyły.
One ramp.
Bomb, bomb.
Gdzie, gdzie, gdzie? Ten Nasilo jeszcze żyje, czy już nie? Slow.
Last guy was ramp.
Dobra, wygrywamy to. Niego się nic nie dzieje, więc go zostawiam z tym scoutem. Nice shot.
Towards.
Nice. Ale tutaj mistrz scouta jakiś się trafił. Pchi! Jakiś easy meczyk na razie się zrobił. No i wygrywamy to trzy zero. Ja nic na razie nie trafiam w ogóle na przeciwników. A, już myślałem, że zginie. Bo tam obiłem mocno. No dalej to mi przeżył. No zadałem, zabrałem mu z dziewięćdziesiąt spokojnie obrażeń. Jeszcze nie mam asysty, to nadal żyje ten ziomek. Jest, dobra, uwaga, ile mu zabrałem? dziewięćdziesiąt dziewięć w pięciu, moi drodzy. <laughs> Jej, jej, jej.
May, may
To nie jest, to chyba nie jest w takim razie mój mecz. Poprzedni na Nuke był super. Ten się zaczął niesamowitym timingiem. Tak sobie pomyślałem, nic się nie dzieje na tej mapie, że sobie chciałem zejść do ventów, do secreta, bo mówię, jakoś tak jest.
two two outside.
Oni są na, na zewnątrz pewnie, skoro właśnie nic nie wychodzą. No i, i pomysł był dobry, tylko akurat jeden ziomek mi tu piknął, no. No i dobra, teraz we trzech już go dojadą. I wygrywam pięć zero. Mogę zamykać tabelę. Może, może nowa kostka przynosi takie szczęście, że będę teraz zamykał tabelę, ale będziemy wygrywać łatwo mecze. Takie coś wolę niż być pierwszy, drugi, robić dobre wyniki i przegrywać mecze, nie? <laughs> Pewnie YouTube mi to potem wszystko... Będę miał zgłoszenia za użycie jakiejś muzyki z prawami autorskimi, nie? O, ciekawy smoke. Uff. Uuu. Ale mój mi tutaj uratował skórę. One more outside. Nie ma go tu? A, był w środku. sześć zero póki co. Na razie dawno takiego łatwego meczu nie miałem.
Опять купила себе бизнес Москва, Дубай. Я еду тратить кучу бабок.
To jest po rosyjsku jest on śpiewa, czy po jakiemuś takiemu? Przeżył to? Przeżył to i mi wskoczył do venta, no. One B vents very low. Ajajaj.
On ramp with bomb.
Już był tu na plecach! Ile znowu zabrałem? dziewięćdziesiąt dziewięć? Nie, ten mecz nie jest mój autentycznie. Co ten chłop tu wyczynia? Ojej. Zamykał drzwi pięć razy.
Two empty.
<laughs> Co to jest za mecz, nie? Ja gram jeszcze siedemdziesiąt cztery zabrałem. Poprzedni mój mecz na Nuke był życiowy, a teraz będzie antyżyciowy chyba mecz. No w końcu znalazłem przeciwnika! Mamy to. Trzy fragi po ośmiu rundach. Zamykamy tabelę. No cóż. Ale mamy za to muzyczkę. Nieprawdopodobny mecz. <laughs> O, oni się tu jeszcze nożują zawsze na początku.
Two outside.
Ojej, czemu ja wyjąłem granat?
Going one one ticket, one ticket list.
Nie sądziłem, że mi tak przebiegną. But we have bomb? Yeah or not?
Yeah. No, no, no.
Mam taką dobrą drużynę. Oni tak sobie dobrze radzą. Może coś spuszuję?
O właśnie. Nie, był tu. Był tu, myślałem, że będzie tylko jeden. Uuu, tu mnie zobaczył? Ja aż tak mocno wystawałem za tego? No i tyle. Może Mervo się obudzi po terro, oby. Pięć fragów. Rekordowo słaby meczyk, nie? <laughs> Dobra, chciałem sobie zobaczyć tę rundę. W jaki sposób yy, ja tutaj byłem ustawiony, jak mnie zabili. Jak to wyglądało? Ja tam się chowam na górze, on tu sobie sprawdza. A i tu już wystaje w ogóle mój model, gdzie jeszcze ich dawno nie widziałem, czyli byłem ustawiony beznadziejnie po prostu. Ale takie, takie, takie fragmenty moje ostatnio wam się podobały na odcinkach, gdy sobie odpalałem demko i patrzyłem jakieś rundy, więc, więc będziemy takie coś robić jak najbardziej częściej. Zaproponowali Rush A. Zobaczymy, czy rzeczywiście to chyba tak. To próbujemy. Jest jeden tam na górze. One, uh, heaven. Okej. Już tu mi wychylił z boku.
Heaven.
Nic nie idzie w tym meczu, co bym nie próbował. Chciałem ładnie, szybko plan zrobić. Powiedzieli mu, że jest awkiem. Ale nie zadziałała ta taktyka.
He got no kit.
Ale on to defuje chyba. Nie. Nie no, ładnie sobie z nim pobiegał. Dobra runda. Haha, to ten, co muzyczkę puszczał, nie? Hide and seek. <laughs> Jak pięknie go rozegrał, nie no. O, ale to było cudowne. That was amazing. Co, idziemy tu? Gdzie, gdzie, gdzie? To jest mój mecz. Ja nie wiem, jak inni to robią, że sobie biegają. Bo ja dostaję scoutem przez ścianę heada. Tam wychyliłem na chwilę, od razu dostałem heada w pierwszym strzale. I jakby, o, moi... Nie wiem, o co chodzi. Tak, tak mi szczęście przynosi nowa kostka. Ten ma dwa H P, tu sobie wychyla. Jakby nigdy nic. O, ale widocznie tak musi być. Widocznie to jest jeden z tych meczów. Tu jest po prawej, ziomek. To może na cztery trzy gra.
Pytanie, czy ma defa. Mogę się poświęcać, dostawać głowy w każdej rundzie. Posłuchamy sobie muzyczki. Takie szczęście przynosi nowa kostka. To jest nieprawdopodobne, co? Że czasami człowiek może wejść na poprzednim niuku, ile miałem? Prawie trzydzieści fragów, do chyba dziewięciu. Jakieś sto pięćdziesiąt obrażeń średnio na rundę, a potem człowiek gra kolejny mecz na nuke i ma pięć, pięć osiem wynik. No ale wygrywamy jedenaście trzy, jakbyśmy przegrywali i miałbym taki wynik, to, to byłoby słabo. Nie kupuję teraz kałacha, czekam aż ktoś zginie z moich. Natomiast koska, właśnie bo ja w ogóle wam jej nie pokazałem, nie? Ja pierwszy raz tak sobie w życiu gram yy, bajonetem. Lorka. Jest minimal, jest, znaczy jest Factory New, prawie minimal wear, ale tego w ogóle w ogóle nie widać, nie? Jest czyściutki, czyściutki skinek. Fajna jest ta animacja wyciągania, niech moi tam zabijają, ja już się nie przejmuję tym meczem. Fajna jest animacja wyciągania, taka, mi się to kojarzy z skakaniem, że jak, jak można zmienić, podskoczyć, pyk i wylądować, on tak równo tą kostkę podnosi i w dół i to tak fajnie, fajnie się balansuje, nie? Pyk, teraz za późno oczywiście, pyk, pyk, nie? Ładnie to wygląda, dobra, biorę bombę, coś się przydam może. Idę zaplantować bez pięciu na dwóch, ale przyjemnie mi się gra tym zestawem. Wydaje mi się, że teraz, wydaje mi się, że teraz ten zestaw, który mam po stronie Terro, to już jakby długo nie będę grał, nie będę go zmieniał. Rękawiczki, koska, kałaszek, A W P są fajne bronie, fajne skinki. No muszę lecieć po jakieś fragi. Where? Where? Coś, coś chcę pozabijać, żeby cokolwiek mieć, nie? Chociaż, chociaż tego. Może zagramy sobie A W P-ką w ostatniej rundzie. Mamy równo cztery siedem pięćdziesiąt. Już wyłączył. Nie no, ładna kostka, podoba mi się. A jak jeszcze nie trafiam takich strzałów, to co ja mogę? Dobra, trafiłem.
Go B, go B, go B.
Jakieś info, coś wiadomo? Tu jest. Dobra. I został. Czy on tam jeszcze jest, czy nie jest? Nie mam pojęcia. Nie, garaż, garaż. Tak właśnie myślałem, że on tam cały czas gdzieś się chowa. Takiej dobrej drużyny, thank you guys, to nie miałem bardzo dawno. Naprawdę nieźli, a ja tak słabego meczu też nie miałem bardzo dawno, więc dosyć ciekawie, w ten sposób szczęście nam przyniosła nowa kostka, że wygraliśmy bardzo łatwo mecz i miałem chyba najgorszy yy, wynik i w ogóle obrażenia i wszystko, odkąd chyba gram tutaj te premierki, tak mi się wydaje. No ale tak czasami bywa, mam nadzieję, że tak będę dalej wygrywał mecze. Dzięki wszystkim za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. Taki film też wam wrzucę, żeby nie było, że przecież nie, nie wrzucam samych wygranych, czy tylko jak mi idzie dobrze, nie? Takie mecze też się wszystkim zdarzają. Do zobaczenia. Hejo.